Noc przed nami z lekkim mrozem, a jutro pół Polski chłodne, acz pogodne, a pół Polski ciepłe, zapłakane deszczem, ale słabym. A które pół Polski będzie jakie, o tym za chwilę. Dobry wieczór, Jarosław Kret, prognoza pogody dziś. W ciągu dnia odpływały z nad naszego kraju na wschód o te oto chmury. Przyniosły jeszcze nieco deszczu ze śniegiem, deszczośniegiem przeze mnie zwanym. Mieliśmy też nieco przebłysków słońca, a na przykład na Pomorzu, w Warmii. No i w nocy tych przejaśnień i rozpogodzeń ma być sporo, więc i e, poza tymi setkami tysięcy petard i sztucznych ogni też i gwiazdy będą nam pięknie błyskać na niebie. Te ostatnie ucieszą z pewnością wszystkie wrażliwe dusze, bo przecież istotą tej szlachetnej natury gwiazd jest to, że błyszczą w milczeniu i błyszczą wiecznie. To warto pamiętać. A wracając do pogody, nad zachodnie granice wpłynie już w nocy ta masa chmur, będą się one przemieszczać na wschód, także zakryją jutro pół Polski. Jak Państwo widzą, płynie tutaj front ciepły, za nim płynie łagodne atlantyckie powietrze, co da się jutro odczuć szczególnie w zachodniej i w centralnej Polsce. I w nocy ma być dość pogodnie, choć pod wieczór jeszcze w Polsce południowo-wschodniej może popruszyć słaby śnieg i e, śniegodeszcz. No i ma być od minus czterech na Suwalszczyźnie do około zera na Pomorzu Zachodnim. W całym kraju sporo gęstych mgieł osadzających szać. Jutro noworoczne przedpołudnie szykuje się pogodne, choć miejscami mgliste w Polsce wschodniej, ale już na zachodzie chmury przyniosą niewielki deszcz, a szczególnie na wybrzeżu i na Pomorzu powieje chwilami dość silny wiatr. Po południu te deszczowe chmury wedrą się już w głąb kraju, a wschodnia połowa Polski powinna pozostać jeszcze dość pogodna, o ile rozwieją się mgły. I na wschodzie ma być ledwie jeden do trzech stopni, a na zachodzie znacznie cieplej, bo aż sześć do ośmiu. Pierwszy poniedziałek stycznia ma być mm, ciepło jesienny, z chmurami, deszczem i chwilami silniejszym wiatrem. A wtorek podobny, choć jak widać może ciut chłodniejszy. I taki ma być chyba cały ten tydzień. Drodzy Państwo, w imieniu wszystkich nas tutaj pracujących przy prognozach pogody składam Państwu życzenia, byśmy w dobrym zdrowiu i humorze dotrwali do siego roku. Do siego to znaczy do tamtego następnego, czyli do tego dwa tysiące trzynastego. Do siego roku. Do widzenia.